Życie z wiary. Autorzy książki L E Joseph Waggoner i Alonzo Trevier Jones. Autor kompilacji Nora Roth. Moc Ducha Świętego. Tuż przed wstąpieniem do nieba Pan Jezus zwrócił się do uczniów w następujący sposób. Ale weźmiecie moc Ducha Świętego, kiedy zstąpi na was i będziecie mi świadkami w Jerozolimie i w całej Judei, w Samarii i aż po krańce ziemi. Dzieje jeden osiem. Obietnica ta dotyczy zarówno ówczesnych odbiorców słów Jezusa, jak i ciebie dzisiaj, ponieważ poznanie Pana Jezusa zobowiązuje cię do stania się Jego świadkiem. Świadczenie o Jezusie nie może jednak przebiegać bez mocy Ducha Świętego, bez którego obecności żadna rzecz nie może być wykonana. Bóg obiecał dać dar Ducha Świętego, jeśli tylko go pragniesz i jesteś gotów zaakceptować warunki jego przyjęcia. Ten sam tekst można odczytać również w następujący sposób. I otrzymacie moc Ducha Świętego zstępującego na was. Nasuwa się pytanie, w jaki sposób można otrzymać tę moc? Czego się spodziewać i o co się modlić w tej kwestii? Jednej rzeczy możesz być pewny. Duch Święty nie zostanie ci dany w taki sposób, jak to sobie wyobrażasz, bowiem myśli Boże i moc Boża różnią się znacznie od twojego sposobu rozumowania. Do Eliasza ukrywającego się na pustyni w obawie przed Izabel Pan skierował następujące słowa. Rzekł więc do niego: wyjdź i stań na górze przed Panem. A oto Pan przychodził. A wicher potężny i silny, wstrząsający górami i kruszący skały, szedł przed Panem. Lecz w tym wichrze nie było Pana. A po wichrze było trzęsienie ziemi, lecz w tym trzęsieniu ziemi nie było Pana. Po trzęsieniu ziemi był ogień, lecz w tym ogniu nie było Pana.
A po ogniu cichy, łagodny powiew. Gdy go Eliasz usłyszał, zakrył płaszczem swoją twarz, wyszedł i stanął u wejścia do pieczary, a wtedy doszedł go głos. Co tu robisz, Eliaszu? Pierwsza Królewska dziewiętnaście, jedenaście do trzynastu. Gdyby nie bezpośrednie zapewnienie, że Pan był w łagodnym powiewie, z pewnością byłbyś skłonny twierdzić, że był on obecny w wichrze i trzęsieniu ziemi. Naturalną bowiem rzeczą jest przypuszczać, że nic mniejszego od huraganu nie mogło zamanifestować obecności Bożej mocy. Lecz z doświadczenia Eliasza dowiadujesz się, że Bóg objawia swoją moc w zupełnie inny sposób. To cichy, łagodny powiew. Pierwsza Królewska dziewiętnaście, dwanaście. Objawił prorokowi obecność Pana. Podobnie będzie w twoim przypadku. Bóg mówi do ciebie: wyciszcie się i poznajcie, żem ja Bóg. Psalm czterdzieści sześć, jedenaście. W ciszy i zaufaniu będzie wasza moc. Izajasza trzydzieści, piętnaście. W powrocie i odpoczynku znajdziesz zbawienie. Musisz stać w ciszy przed Panem. W przeciwnym razie przeoczysz ten cichy, łagodny głos, który objawia Boga człowiekowi. Bóg mógłby zagrzmieć potężnym głosem, ale wtedy mógłbyś go nie zrozumieć. Mógłby cię tylko zaskoczyć i przerazić. Dlatego też objawia ci się w szepcie, którym przykazuje zrozumiałe dla twojej duszy brzmienie. W księdze Hioba czytamy: tylko jak cichy szept jego słowa słyszymy. Lecz któż zrozumie grom wszechmocy Jego? Hioba dwadzieścia sześć, czternaście. Jezus wraz ze swoimi uczniami przebywał na Morzu Galilejskim w czasie, gdy nawałnica wielka powstała na morzu, tak że fale łódź przykrywały. Mateusza osiem, dwadzieścia cztery. Gdy przerażeni uczniowie zwrócili się do swojego mistrza, on wstał, zgromił wiatry i morze i nastała wielka cisza. Mateusza osiem, dwadzieścia sześć, Marka cztery, trzydzieści dziewięć.
Czy potrafisz wyobrazić sobie, jak Jezus podnosi swój głos ponad ryk burzy, aby ją uciszyć? Nie możesz tak sobie tego wyobrażać. Jedynie słaby człowiek, świadom swoich ograniczeń, podnosi głos, wydając rozkazy. Ludzie często wykorzystują donośny głos, kiedy brakuje im prawdziwej mocy. Człowiek, który posiada autorytet i wie, że ma moc, by wyegzekwować dawane polecenia, użyje spokojnego i cichego tonu. Jezus zawsze przemawiał jak ktoś, kto posiada autorytet. Stąd też w cudzie uciszenia burzy napotykamy na ten sam cichy, łagodny głos, który usłyszał Eliasz. Za sprawą tego cichego głosu powstał cały wszechświat. Słowem Pana uczynione zostały niebiosa, a tchnieniem ust Jego całe wojsko ich. Psalm trzydzieści trzy, sześć. Czy Bóg musiał nadawać swojemu głosowi brzmienie grzmotu, aby osiągnąć to, co zamierzał? Z pewnością nie. Rozkaz dowódcy armii wydany szeptem jest tak samo skuteczny w poderwaniu oddziału do działania, jak rozkaz wyrażony krzykiem. Podobnie ciche tchnienie Pana, Króla Wszechświata, było wystarczające, aby powołać światy do bytu. Cichy, łagodny głos przemawiający do Eliasza był tym samym głosem, który stwarzał świat. Widzimy tutaj tę samą moc słowa, która wszystko podtrzymuje. Hebrajczyków jeden trzy. Prawdą jest, że większość objawień Bożej mocy na ziemi jest cicha i niedostrzegalna. O jej obecności dowiadujemy się głównie po rezultatach jej działania. Pomyśl tylko o miliardach ton wody, którą słońce nieustannie unosi ku chmurom, by potem oddać ją ziemi w postaci rosy lub deszczu. Nie słychać przy tym żadnego odgłosu, a jednak nie jesteś w stanie napełnić szklanki płynącą z kranu wodą bez spowodowania szumu.
Siła, która towarzyszy wzrostowi roślin, przekracza ludzkie pojmowanie. Również działa bezszelestnie. Mała roślinka jest w stanie rozbić skałę, ale nie towarzyszy temu żaden dźwięk. Niebiosa, jak wspomniano w Psalmie dziewiętnaście dwa, opowiadają chwałę Boga, a jednak nie używają do tego dzwonów czy trąb. Boże dzieła są tak potężne, że nie potrzebują dodatkowej reklamy, ponieważ ich efekty mówią same za siebie. Lecz to samo słowo, przez które powstały niebiosa i które je podtrzymuje oraz dzięki któremu wszystkie prawa natury zachowują swój porządek, jest głoszonym Tobie słowem Ewangelii. Słowa Pana są duchem i żywotem. Słowa Pana są żywe i potężne. Hebrajczyków cztery dwanaście. Skutecznie działa w tych, którzy w nie wierzą. Pierwszy Tesaloniczan dwa trzynaście. Zbawiciel tchnął na swoich uczniów, mówiąc: weźmijcie Ducha Świętego. Jana dwadzieścia dwadzieścia dwa. Był to ten sam oddech, przez który powstały światy i przez który są podtrzymywane. Moc Ducha jest tą twórczą mocą, która jest zawarta w Słowie Pana. Dzięki temu wiesz, że moc Ducha Świętego, którą Chrystus obiecał swoim naśladowcom, pochodzi tylko z Jego Słowa. Bóg mówi do ciebie przez swoje Słowo. Jego Słowo jest mieczem Ducha. Efezjan sześć siedemnaście. To Duch przekonuje o grzechu. Jana szesnaście siedem osiem. Posługując się tym prawem. Zakon natomiast jest duchowy. Rzymian siedem czternaście. A przez niego jest poznanie grzechu. Rzymian trzy dwadzieścia. Gdy przychodzi Duch Święty, najpierw przekonuje cię o grzechu. Jeśli zaakceptujesz tę naganę i uznasz swój grzech, moc Ducha objawi się, usuwając twój grzech.
Duch przekonuje cię także o sprawiedliwości. Jeżeli odrzucisz naganę, odrzucisz też Ducha Świętego, a Jego moc nie zostanie ci dana. Jeśli jednak usłuchasz napomnień zawartych w Słowie Bożym, sprawisz, że Słowo zamieszka w tobie, a twoje życie będzie przez nie kształtowane. Będziesz wówczas prowadzony przez Ducha. Wynikiem twojego posłuszeństwa wobec napomnień będzie wylanie na ciebie Ducha Świętego z całą Jego mocą. Proszenie o wylanie Ducha Bożego, podczas gdy odrzucasz jakąkolwiek naganę i pielęgnujesz jakiś grzech wskazany ci przez Słowo, jest zwykłą głupotą i kpiną. Zadaniem Ducha Świętego jest prowadzenie cię do prawdy. Tak więc prośba o Jego wylanie oznacza najpierw poddanie się bez reszty każdemu z Bożych przykazań. Jeśli tak zrobisz, Bóg wyleje na ciebie z Bożych przykazań. Jeśli tak zrobisz, Bóg wyleje na ciebie swego Ducha bez miary. Nie zostanie On dany dla twojej satysfakcji, ale po to, byś mógł świadczyć o Panu. Wylanie Ducha Bożego zaznajamia cię ze Słowem Bożym, tak abyś ty mógł z tym pełnym mocy Słowem zaznajomić świat. Chociaż dzieło to będzie najpotężniejszym objawieniem mocy dotychczas znanym ludziom, nie będzie mu towarzyszyła duma i ostentacja. Kiedyś przez proroka Izajasza Pan wypowiedział następujące słowa. Oto sługa mój, którego popieram, mój wybrany, którego ukochała moja dusza. Natchnąłem go moim duchem, aby nadał narodom prawo. Nie będzie krzyczał ani wołał, ani nie wyda na zewnątrz swojego głosu. Trzciny nadłamanej nie dołamie, ani knota gasnącego nie dogasi. Ludom ogłosi prawo.
Izajasz czterdzieści dwa, jeden do trzy. W taki oto sposób Bóg działa przez swego Ducha. On wyda sąd ku prawdzie i będzie działać z taką mocą, która zadziwi narody, a jednocześnie będzie działać z taką delikatnością, która trzciny nadłamanej nie dołamie i knota gasnącego nie dogasi. Nie będzie to potężna moc burzy, ale moc, jaką ma w sobie światło słoneczne i rosnąca roślina. Moc, która pochodzi od Ducha, jest mocą obecną w całym stworzeniu. Jest to moc, jaką ma Słowo Boże. Ta moc objawi się w tobie tylko wtedy, gdy w pełni poddasz się temu Słowu. Pan powiedział, gdyż jak deszcz i śnieg spada z nieba, już tam nie wraca, a raczej zrasza ziemię i czyni ją urodzajną, tak iż porasta roślinnością i daje siewcy ziarno, a jedzącym chleb, tak jest z moim słowem, które wychodzi z moich ust i nie wraca do mnie puste, lecz wykonuje moją wolę i spełnia pomyślnie to, z czym je wysłałem. Izajasza pięćdziesiąt pięć, dziesięć, jedenaście. W Biblii duch przyrównany jest także do wody. Jest wylany jak deszcz. Izajasza czterdzieści cztery, trzy. Moc ducha obecna w tobie będzie tą samą mocą, która sprowadza deszcz na ziemię. Czy zechcesz poddać się temu błogosławionemu wpływowi? Tak jak ziemia wydaje owoc, tak ty wydasz owoc sprawiedliwości. Izajasza sześćdziesiąt jeden, jedenaście. Bo już czas szukać Pana, aby przyszedł i nauczył was sprawiedliwości. L Joseph Waggoner, The Present Truth, jedenastego stycznia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku.